Na stacji orbitalnej Orel trzy czas płynął inaczej. Tam, gdzie zegary nie miały znaczenia, a galaktyczne dni zlewały się w jedno, istniał tylko rytm oddechu i puls świateł awaryjnych. Waltor siedział samotnie w stalowym fotelu przy panoramicznym oknie, wpatrując się w nieskończoną ciemność. Niegdyś był generałem, postrachem układów kolonialnych. Teraz był cieniem samego siebie, z pokruszoną pamięcią i pancerzem wiszącym bezsilnie na ścianie. Była tam także Lena. Nowo przybyła lekarka z ziemi, o bursztynowych oczach i głosie łagodnym jak dźwięk zapomnianego instrumentu. Miała dwadzieścia siedem lat i doświadczenie, które nie pasowało do jej wieku. Była wolontariuszką Galaktycznego Korpusu Medycznego, S P E C J A L I S T K od terapii pourazowych, u ras nieludzkich. Ale gdy po raz pierwszy zobaczyła Waltora, wiedziała, że jej szkolenie nie przygotowało jej na coś takiego. Przez pierwsze dni próbowała rozmawiać z nim formalnie. Zadając pytania według podręczników, czekając na odpowiedzi, które nigdy nie nadchodziły. Waltor milczał. Przechodził obok niej jak cień o pustym spojrzeniu. Mimo to Lena nie ustępowała. Przynosiła mu jedzenie, które ignorował. Naprawiała jego stare protezy, których nie zakładał. Siadała naprzeciwko niego i opowiadała o ziemi, o wietrze w górach Tatr, o zapachu deszczu w Warszawie. Pewnego dnia przyniosła coś wyjątkowego. Stary hełm żołnierza Federacji Ludzkiej. Zardzewiały, pęknięty, z wybitym wizjerem, znaleziony w magazynach muzealnych stacji. Położyła go delikatnie na stole obok Waltora i nie powiedziała ani słowa. Czekała. Waltor przez długą chwilę wpatrywał się w obiekt. Jego ręka powędrowała w stronę metalu, ale zatrzymała się w pół ruchu. Potem, niemal niezauważalnie, dotknął skorodowanej powierzchni palcem. Drgnął. Jego skrzela lekko się poruszyły, jakby łapał powietrze. Widziałem ten model, powiedział cicho. trzysta czterdzieści cztery razy. Głos był szorstki, ale czysty. Lena uniosła brwi. Nie spodziewała się odpowiedzi. Nie takiej. Nie teraz. To były oczy, które patrzyły bez emocji. Bez litości. Nie jak maszyny. Jakby byli ponad tym wszystkim. Waltor sięgnął po hełm i ścisnął go w dłoniach, jakby trzymał czaszkę ducha z przeszłości. W jego oczach pojawił się blask, który nie istniał tam od lat. Myśleliśmy, że was znamy. Że jesteście tylko kolejną agresywną rasą wśród milionów. Ale nie byliście dzicy. Byliście zdecydowani. Jakbyście nie walczyli, tylko wykonywali wyrok. Lena nie przerywała. Wiedziała, że jeśli przerwie teraz, nie usłyszy już nic więcej.
Chcesz znać prawdę, ziemianko? Zapytał, nie patrząc na nią. Nie przegrałem wojny przez broń. Przegrałem ją, bo poznałem człowieka. Tego jednego. I zrozumiałem, że cała moja kariera, cała moja duma były niczym wobec jednego ludzkiego wyboru. Nastąpiła długa cisza. Waltor podniósł głowę i spojrzał na nią po raz pierwszy od przybycia. Jego oczy były zmęczone, ale żywe. Było w nich coś więcej niż wojna. Było w nich pytanie. I prośba. Jeśli chcesz, mogę ci to opowiedzieć. Ale nie z obowiązku. Z potrzeby. Bo prawda musi wyjść na światło. Lena skinęła głową, nie ufając głosowi. W tamtej chwili przestała być tylko lekarką. Stała się powierniczką. I choć nie wiedziała jeszcze, jaką cenę przyjdzie jej za to zapłacić, nie zawahała się ani przez sekundę. Waltor opowiadał nocami. Gdy światła stacji przygasały, a za oknem prześlizgiwały się komety i dryfujące wraki z dawnych wojen, jego głos rozbrzmiewał w ciszy jak echo zapomnianych bitew. Lena siadała zawsze w tym samym miejscu na metalowej skrzyni po medykamentach, z dłońmi splecionymi na kolanach, nie przerywając ani razu. Czasami notowała. Częściej jednak tylko słuchała z rosnącym ciężarem w piersi. Waltor opowiedział jej o Sarem. Planecie lodowej, gdzie śnieg nie topniał nawet pod ostrzałem plazmy. Gdzie mróz był tak przenikliwy, że pancerze bojowe pękały od wewnątrz. Tam właśnie doszło do jego pierwszego kontaktu z ludźmi w warunkach bojowych. I tam po raz pierwszy poczuł coś, czego nie potrafił nazwać przez wiele lat – strach. To nie była zwykła potyczka. Ich siły przewyższały ludzi liczebnie dziesięciokrotnie. Mieli ciężką artylerię, osłony jonowe, wsparcie z orbity. Ludzkość miała jedynie jednostki zwiadowcze, grupy piechoty i ciszę. Bo to była najdziwniejsza rzecz. Ludzie nie mówili przez komunikatory. Nie odpowiadali na wezwania do kapitulacji. Nie krzyczeli, gdy ich atakowano. Poruszali się jak duchy. Wychodzili z zamieci, atakowali i znikali. A potem wracali z innej strony. Waltor wspominał, jak jego towarzysze zaczęli znikać. Nie ginęli w walce. Po prostu nie wracali z patroli. Odnajdywano tylko porzucone broń i puste buty, czasem przecięte pasy z urządzeń komunikacyjnych. A potem zaczęli ginąć nawet ci, którzy siedzieli w ciężkich transporterach. Nikt nie widział, jak to się działo. Nadszedł moment, w którym stracili większość pozycji. Lodowe jaskinie, które wcześniej traktowali jak naturalne fortyfikacje, zamieniły się w grobowce. Ludzie podpalali wejścia, wpuszczali dym, wyłączali systemy wentylacyjne. Czasem wrzucali tylko jeden niewielki pakunek, mały, metalowy cylinder, który po kilku sekundach eksplodował w tysiące igiełek. Śmierć była cicha. Skuteczna. Nieprzewidywalna.
Waltor przerwał opowieść, przez dłuższy czas wpatrując się w podłogę. Lena wyczuwała, że to nie koniec, więc czekała. Wiedziała, że w jego milczeniu dzieje się coś więcej niż słowa. Po chwili odezwał się znowu. Powiedział, że w końcu zidentyfikowano jednego z ludzkich oficerów odpowiedzialnych za operację. Kobieta. Młoda. Nazywała się Natalia Orłowska. Nigdy nie nosiła oficjalnego munduru. Nikt nie widział jej bez maski. Ale każde ich niepowodzenie prowadziło do niej. Miała reputację cienia. Nie dowodziła siłą, dowodziła myślą. Lena poczuła dreszcz. Nazwisko brzmiało znajomo. Bardziej niż powinna była to przyznać. Waltor w tym czasie opowiadał dalej. O ostatnim starciu, gdy sam wyruszył w ślad za jednym z ludzkich zwiadowców. Po raz pierwszy widział człowieka z bliska. Nie był to żołnierz. Wyglądał jak myśliwy. Lekki pancerz, żadnych oznaczeń, zero emocji na twarzy. Kiedy spojrzeli sobie w oczy przez moment lodowej zawiei, Waltor poczuł, że tam nie ma nienawiści. Ani gniewu. Była tylko misja. Spokój. Nie zdążył go zabić. Zniknął między szczelinami lodu, zostawiając za sobą granat pułapkę, który niemal rozerwał mu nogę. Tylko szybka reakcja automatycznego pancerza ocaliła mu życie. Tego wieczoru, w lazarecie, gdy leżał półprzytomny z rozszarpanym bokiem, usłyszał w komunikatorze nagranie, które do dziś przechowuje jak relikwię. Nie walczymy z nienawiści. Walczymy, bo musimy. A kiedy przestaniemy, zostaniecie sami z pytaniem, kim się staliście. To był głos Orłowskiej. Waltor zamilkł. Lena nie mogła oderwać od niego wzroku. On nie był już tylko weteranem. Był nośnikiem prawdy, którą wielu próbowało zakopać pod śniegiem Sarumu. Od tamtej pory opowiedział cicho, e nie boję się śmierci. Bo wiem, że przyjdzie tak, jak przyszła na Sarem. Nie z wrzaskiem. Tylko z ciszą. Wtedy Lena wstała, podeszła do niego i po raz pierwszy dotknęła jego ramienia. Waltor nie cofnął się. A w jego oczach za tysiącem lat walki pojawił się błysk, który nie był już wspomnieniem wojny. Był początkiem czegoś nowego. Waltor zaczął opowiadać szybciej, jakby fala wspomnień, którą w sobie trzymał przez lata, właśnie zaczęła się przelewać przez krawędzie. Jego oczy były czujne, ale nieobecne, skupione na obrazach, których Lena nie mogła zobaczyć. Siedziała cicho, w półcieniu gabinetu obserwacyjnego, otulona ciszą stacji i drżeniem własnego serca. Mówił o planecie Rakhmar. Pustynnej, spalanej trzema słońcami. Tam ludzkość miała już tylko ostatnie pozycje, a jego flota otrzymała rozkaz pełnej anihilacji resztek oporu. Rakhmar był strategiczny. Bogaty w izotopy i surowce krystaliczne.
Federacja nie zamierzała się poddawać, ale była zdziesiątkowana. W teorii to miała być szybka operacja. W praktyce stała się ostatnią lekcją. Waltor wspominał pierwszy dzień lądowania. Żar był nie do zniesienia, nawet przez pancerze. A mimo to ludzie ukrywali się w ruinach starego miasta, w wydrążonych kanionach, w rozpadlinach tak wąskich, że nawet skanery miały trudności z ich wykrywaniem. Ale nie tylko ich umiejętności przetrwania zaska. W szeregach obcych pojawił się ktoś nowy. Człowiek. Zdradziecki żołnierz, który dobrowolnie przeszedł na stronę koalicji obcych. Miał na imię Jurek. Waltor początkowo nie ufał mu. Żaden z jego ludzi nie ufał. Ale Jurek nie próbował zdobywać sympatii. Był cichy. Skupiony. Znał ludzką taktykę jak nikt inny. Przewidywał ich ruchy, rozpoznawał wzorce w pozornie chaotycznych atakach. Dzięki niemu ocalili życie dziesiątki razy. Jednak największym zaskoczeniem przyszło dopiero później. Podczas jednego z nocnych zwiadów ich oddział wpadł w zasadzkę. Lina z minami, ładunki dymne, strzały z dystansu. W zamieszaniu Waltor został odcięty od reszty. Znalazł się w ciasnym wąwozie, osaczony przez trzech ludzi. Nie zdążył nawet wycelować, gdy pierwszy z nich ruszył na niego z bagnetem. I wtedy coś uderzyło go w plecy. Upadł. Myślał, że to ostrzał. Ale gdy otworzył oczy, zobaczył nad sobą Jurka, ciężko rannego, trzymającego się za bok. Jego kamizelka była podarta, a krew sączyła się spod pancerza. Jurek zdołał unieszkodliwić dwóch ludzi, zanim sam padł na kolana. Waltor do dziś nie rozumiał, co nim kierowało. Jurek znał ludzi. Był jednym z nich. A mimo to rzucił się na linię ognia, by uratować obcego. Cudzoziemca. Wroga. Zaciągnął go za osłonę i zanim stracił przytomność, powiedział jedno zdanie. Nie jesteś potworem. Po prostu walczyłeś po złej stronie. Waltor zabrał go z pola walki. Samodzielnie. Niosąc przez dwa kilometry, mimo zniszczonego pancerza, mimo ognia z nieba. Jurek przeżył, ale nie wrócił już na front. Od tamtej pory został na orbicie, pomagając w analizie danych i tłumaczeniach. Waltor zmienił się. Coś w nim pękło. Zaczął patrzeć na ludzi inaczej. Nie jak na wroga, ale jak na zagadkę. Jak na coś, czego nie można opisać w raportach ani statystykach. Lena milczała długo, gdy to usłyszała. Nie wiedziała, co opowiedzieć. Myśl o człowieku, który zdradził, by ratować obcego, poruszyła w niej coś głębokiego. Może dlatego, że sama czuła, jak przechyla się granica między obowiązkiem a czymś więcej. Waltor wstał i spojrzał przez iluminator. Planeta poniżej migotała delikatnie, jakby wstydziła się być świadkiem tych opowieści. Powiedział jeszcze cicho.
Jurek nauczył mnie jednej rzeczy. Można zabić ciało. Ale nie da się zabić sumienia, które raz się obudziło. I wtedy Lena zrozumiała, że ten obcy nie jest już dla niej tylko pacjentem. Stał się lustrem, w którym odbijało się wszystko, co człowiecze: strach, gniew, poświęcenie i nadzieja. Przez trzy kolejne dni stacja Orel trzy spowita była osobliwą ciszą. Waltor nie powiedział ani słowa. Nie przychodził do sali terapeutycznej. Nie jadł. Nie odpowiadał na komunikaty. Przestał nawet patrzeć przez okna, które wcześniej były jego jedynym mostem z kosmosem. Lena próbowała go zrozumieć. Miała doświadczenie z pacjentami w szoku pourazowym, znała mechanizmy obronne i reakcje wycofania. Ale Waltor nie był zwykłym pacjentem. Był wojownikiem, który żył z traumą zbyt długo, by ją jeszcze kontrolować. W niej buzowała niecierpliwość, lęk i coś jeszcze niepokojąca potrzeba obecności. Nie jako terapeuta. Jako człowiek. Czwartego dnia zdecydowała się wejść do jego kwatery bez zapowiedzi. Drzwi otworzyły się bez oporu. W środku było ciemno. Jedynie pulsujące światło awaryjne rzucało czerwone smugi na ściany. Waltor siedział nieruchomo na podłodze, oparty o ścianę, z wyłączonym egzoszkieletem rozłożonym obok. Jego ręce były splecione, głowa pochylona. Przypominał kamień. Albo ruinę po burzy. Lena usiadła naprzeciwko, bez słowa. Minęło kilka minut, zanim w ogóle zareagował. Dlaczego to robisz? Zapytał, nie podnosząc głowy. Zamilkła na moment, szukając słów, które nie będą ani zbyt profesjonalne, ani zbyt szczere. Ostatecznie wybrała prawdę. Bo nie umiem odejść. Waltor uniósł wzrok. W jego oczach nie było gniewu ani złości. Było tylko zmęczenie i cień dawnej siły. Ludzie mnie zabijali. A teraz ty próbujesz mnie ocalić. To absurd. Może. Ale czy ty nie robiłeś tego samego dla Jurka? To nie było to samo, warknął. On był jednym z was. Ty jesteś wszystkim, co mnie złamało. Lena nie odwróciła wzroku. Czuła, że balansuje na granicy, ale nie cofnęła się ani o krok. Może dlatego cię nie zostawię. Bo jeśli mam być dla ciebie echem tego, co złe, to pozwól mi też być początkiem czegoś innego. Waltor wstał powoli, jakby coś w nim pękło. Nie w gniewie, lecz w uldze. Podszedł do najbliższego panelu i włączył zapis holowu. Na ekranie pojawił się archiwalny materiał, fragment bitwy. Obrazy ludzi przebiegających przez ruiny, dym, ogień, a potem dziecko. Dziecko, które stało pośrodku zniszczonej ulicy i patrzyło prosto w kamerę. Nie płakało. Nie krzyczało. Po prostu patrzyło. I to spojrzenie, zdaniem Waltora, było najgorszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zobaczył. Wiesz, dlaczego zamilkłem?
Zapytał. Bo czasem największy krzyk to ten, którego nie słychać. Lena podeszła do niego i położyła dłoń na jego ramieniu. Nie było już potrzeby udawać dystansu. Wiedziała, że przekroczyła granicę, której nie można cofnąć. Ale to było dobre. To było potrzebne. Waltor po chwili odwrócił się do niej. Patrzyli na siebie długo, jakby poznawali się na nowo. W tym spojrzeniu nie było już tylko terapeuty i pacjenta. Było pragnienie zrozumienia, żal i nadzieja. I coś, czego nie potrafili jeszcze nazwać. W tej chwili drzwi do ich przeszłości się uchyliły. A przez tę szparę wdarła się cisza, nie już cisza po salwie, ale cisza, która zapowiadała coś większego. Coś, co miało dopiero nadejść. Pierwsze zakłócenia pojawiły się w systemach łączności. Sygnały z zewnętrznych przekaźników były przerywane, dane telemetrii przestawały być aktualizowane. Inżynierowie techniczni stacji Orel trzy sądzili, że to tylko kolejna awaria paneli zasilających. Ale Lena, siedząc w sterylni wraz z Waltorem, od razu poczuła zmianę. Waltor uniósł głowę, jakby słyszał coś, czego systemy jeszcze nie zarejestrowały. Powoli podszedł do terminala. Dłonie, które kiedyś trzymały broń tak pewnie, poruszały się z ostrożnością kogoś, kto znał wszystkie możliwe zakończenia. Coś się zbliża, powiedział cicho, bardziej do siebie niż do niej. Lena podeszła. Na ekranie wyświetlała się anomalia i niezidentyfikowany sygnał zbliżający się od strony pasa asteroid. Z początku wyglądało to jak naturalna fluktuacja pola magnetycznego. Ale potem pojawiły się znaki. Pulsujące pasmo transmisji. Kod wojskowy. Ludzki. I nie byle jaki. Należący do sił specjalnych Federacji Ziemskiej. Waltor zamarł. Odczytał sygnaturę i od razu rozpoznał jej znaczenie. To nie zwiad. To jednostka egzekucyjna, powiedział cicho. Lena spojrzała na niego. Po mnie. Nie tylko po ciebie. Po mnie też. Moja obecność tutaj nigdy nie miała wyjść poza dokumenty wewnętrzne. Dla nich jestem dezerterem. Ty jesteś winna współpracy z wrogiem. Jesteśmy wygodnym problemem, który można zetrzeć jednym atakiem. Lena odwróciła się gwałtownie i podeszła do panelu łączności. Nadawała sygnał awaryjny do najbliższego punktu ratunkowego. Cisza. Spróbowała drugi raz. Brak odpowiedzi. Sygnał zagłuszany, szepnął Waltor. Oni tu są już od dłuższej chwili. Czekają tylko, aż wejdziemy w zasięg działań. Przez chwilę oboje stali w milczeniu. A potem Lena zrobiła coś, czego Waltor się nie spodziewał. Zbliżyła się do niego i objęła go mocno, jakby chciała zakotwiczyć ich oboje w jednej chwili, która jeszcze należała do życia, a nie do śmierci. Zbyt długo pozwalałam sobie wierzyć, że to tylko praca, powiedziała cicho.
Że to tylko obowiązek, tylko pomoc. Ale ty nie jesteś już moim obowiązkiem. Jesteś moim wyborem. Waltor zamknął oczy. Przez lata znał tysiące emocji, gniew, rozpacz, bezsilność, duma. Ale nie znał miłości. A teraz, w chwili, gdy wszystko miało runąć, zrozumiał, że właśnie ona ma największą siłę. Nie pozwolę im cię zabrać, powiedział i tym razem w jego głosie nie było już zwątpienia. Żadna rasa, żadna armia nie odbierze mi tego, co jeszcze nie zdążyło rozkwitnąć. Gdy wycie alarmu przerwało ciszę, Lena nie drgnęła. Waltor chwycił za swój stary pancerz. Mimo lat bez użycia, działał. Dopasował się do jego ciała, jakby czekał cały czas tylko na tę chwilę. Lena uruchomiła zabezpieczenia wewnętrzne stacji. Osłony przeciwłamaniowe, pola siłowe, zapasowy generator. Wiedziała, że to da im tylko kilka minut. Ale czasami kilka minut to wszystko, co potrzeba, by odmienić bieg wydarzeń. Zbliżający się statek wszedł w zasięg. Był ogromny, uzbrojony, oznakowany emblematem jednostki cień formacji do zadań, które nie trafiały do raportów. Formacji, która nie zostawiała świadków. Waltor spojrzał na Lenę, a potem w stronę statku. Znał ten model. Wiedział, gdzie ma słabe punkty. W głowie układał plan. Lena zbliżyła się i dotknęła jego ręki. Walczmy razem, powiedziała. Nie odpowiedział. Ale jego spojrzenie było wszystkim, czego potrzebowała. W tej jednej sekundzie stali się jednością człowiek i obcy, lekarka i wojownik, dwoje ludzi, których połączyło wszystko to, co miało ich zniszczyć. A gdy pierwsze pociski uderzyły w osłony stacji, nie było już odwrotu. Cień nadchodził. Ale oni byli gotowi. Pierwsze uderzenie niemal wyrwało fundamenty stacji z orbity. Wstrząs przeszedł przez wszystkie poziomy jak fala przez ocean. Światła zgasły, a potem powróciły w trybie awaryjnym, pulsując w rytmie alarmu ewakuacyjnego. Lena została rzucona o ścianę, ale wstała natychmiast. Waltor chwycił ją za rękę i pociągnął do centralnego rdzenia. Systemy defensywne jeszcze działały, ale nie na długo. Cztery rakiety już rozbiły się o osłony zewnętrzne, piąta przebiła się przez dok numer dwa, a szósta zatrzymała się na połowie drogi, uszkadzając pas transmisyjny. W korytarzach pojawiły się drony infiltracyjne jednostki cień, kroczące bezgłośnie w kierunku rdzenia operacyjnego. Waltor prowadził Lenę jak ktoś, kto zna każdy zakamarek tej stacji lepiej niż własne myśli. Ukryli się w szybie technicznym i przemknęli do pomieszczenia sterowni taktycznej, gdzie znajdował się prototypowy nadajnik pulsacyjny.
Urządzenie stworzone kiedyś na wypadek wojny totalnej, którego jedynym celem było przeciążenie elektroniki każdej jednostki w promieniu kilkuset kilometrów. To nasza jedyna szansa, powiedział, siadając przy konsoli. Jeśli to uruchomisz, sam zginiesz, odpowiedziała Lena. Twoja biotechnologia nie wytrzyma fali elektromagnetycznej. Dlatego potrzebuję ciebie. Musisz dokończyć sekwencję po mojej dezaktywacji. Zrobisz to. Nie powiedziała stanowczo. Zrobimy to razem. Ale inaczej. W jednej chwili Lena zrozumiała, że nadzieja nie leży w ofierze, lecz w sprycie. Przypomniała sobie o starym przewodzie izolacyjnym, który odkryła kilka miesięcy wcześniej, podczas jednej z inspekcji. Jeśli go użyją, będą mogli zminimalizować wpływ impulsu na rdzeń życiowy Waltora. Zaczęła działać. Przewody, złącza, obejścia. Jej dłonie poruszały się szybko, pewnie. Waltor patrzył na nią, jakby widział coś świętego. Kogoś, kto nie walczy tylko bronią, ale sercem, cierpliwością i uporem. Gdy pierwsze drony zaczęły przebijać się przez drzwi, Lena zakończyła montaż. Impuls został uzbrojony. Licznik odliczał trzydzieści sekund. Waltor zbliżył się do niej. Jego dłoń zadrżała, kiedy dotknął jej policzka. Nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak drugi początek. Ty mi go dałaś. A ty mi pokazałeś, że można kochać, nawet po końcu świata, odpowiedziała cicho. Impuls rozbłysł. Potężna fala energii przetoczyła się przez stację. Wszystkie drony unieruchomiły się w jednej sekundzie. Systemy atakującego statku zawiodły. Maszyny oszalały, komputery spaliły się wewnętrznie. Statek, pozbawiony sterowania, wycofał się automatycznie na kurs bezpieczeństwa. Orel trzy zamilkła. Cisza trwała kilkanaście sekund. Potem jeden sygnał przerwał ją jak promień słońca przez chmury. Odpowiedź z Międzygalaktycznej Komisji Pokojowej. Odebrali sygnał awaryjny, przechwycili dane ataku i zadeklarowali interwencję. Jednostki neutralne były już w drodze. Waltor leżał nieruchomo. Jego pancerz dymił. Lena klęczała przy nim, podłączając jego rdzeń do awaryjnego zasilania. Minuty mijały. W końcu zadrżał. Otworzył oczy. Uśmiechnął się. Nie musiała mówić nic. Objął ją, opierając czoło o jej skroń. Kilka godzin później na stację dotarły jednostki ratunkowe. Dowódcy jednostki Cień zostali aresztowani. Lena została oczyszczona z zarzutów. A Waltor po wielu latach został oficjalnie zrehabilitowany jako świadek, nie wróg. Miesiąc później opuścili Orel trzy.
Zamieszkali na wolnej planecie w Układzie Zelarińskim. Tam, gdzie nie było frontów, gdzie nie spadały bomby, gdzie noc paczniała spokojem. Lena prowadziła klinikę. Waltor szkolił młodych z rozbrajania min i zrozumienia, jak nie dopuścić do następnej wojny. Wieczorami siadali razem na tarasie, obserwując niebo. Tam, gdzie kiedyś milczała wojna, teraz rozbrzmiewał śmiech. Cichy. Ciepły. Ich wspólny. I tak właśnie kończy się opowieść. Nie kulą. Nie krzykiem. Ale spokojem. Zasłużonym. Zdobytym. Prawdziwym.